Siemanko, tutaj Ostry, jak sami widzicie, jesteśmy, znajdujemy się teraz na Keydropie. Płaciłem sobie osiemset złotych i dzisiaj będziemy próbować coś wyczaskać z tej strony. To nie jest materiał sponsorowany. O, odblokujemy sobie... Jezu, co to było? Ile mamy kodu? Mamy dziewiętnaście tysięcy dwieście i mam nadzieję, że z tego coś wydropi, ale gówno. Było dziewiętnaście tysięcy, a wydropimy takie gówno. Dobra, mamy jeszcze monety. Może być teraz cicho, bo jest pierwsza w nocy. I otwórzmy sobie skrzynkę. I zobaczmy coś fajnego. O, fajny akacz przeleciał. Ja pierdolę. Wydropiło mi to gówno, które wydropiłem z skrzynki ostatnio. I to mnie wkurwia, że to, co trafiam w skrzynkach w C S-ie, dostaję i tutaj. Dobra, otwórzmy jeszcze jedną skrzynkę za monety. Mam nadzieję, że teraz coś wydropi. Keydrop przynajmniej nie może mnie zawieść. Tego skina miałem. Oczywiście totalne gówno. Teraz odpalamy skrzynkę Galactus i z niej dużo rzeczy może wydropić. Błagam. Oby nie to, oby nie to, oby nie to, oby nie to. Błagam, Keydrop, nie bądź k***ą jak Gaben i zapłać fajnym skinem. Teraz trzymamy kciuki i zamykam oczy, ja nie patrzę. Ja nie patrzę, teraz nawet nie wiem, co się stało. Ja pierdolę. I to prawie najgorszy stan. Mamy jeszcze osiemdziesiąt złotych, spokojnie, możemy coś jeszcze wykombinować tutaj. Skrzynki też może nam coś dropnąć i oby teraz Gaben nam nie przeszkodził, błagam. Oby Gaben, G-, klątwa Gabena tu nie, nie dosięga. O, ja pierdolę. I mi się wydaje, że klątwa Gabena tu niestety też sięga. Zapierdala mi wszystko. No to otwórzmy sobie jeszcze tą skrzynkę. Oby coś trafiło, błagam. O, kosa była tak blisko. Kosa była tak blisko. Ulepszmy sobie, może ulepszenie coś da. Patrzcie, ulepszymy sobie. Możemy ulepszyć sobie na przykład na, na rękawiczki. Ulepszamy to, zobaczymy, czy siądzie. Ja pierdolę.